Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Gabriela Deda i witam Cię w kolejnym odcinku na kanale Oribunny. Dzisiaj pokażę Ci moje zdobycze książkowe. Jest ich sporo, a to wszystko przez warszawskie targi książki, na których kupiłam aż 17 nowych pozycji, więc podzielimy sobie ten film na takie trzy części. Pierwszy to będzie właśnie zbiór moich książek z targów książki. Później będzie kilka pozycji, które kupiłam sobie poza targami i jeszcze na końcu pokażę Ci trochę książek, które w ostatnim czasie dotarły do mnie od różnych wydawnictw, więc nie przedłużając, zaczynamy, choć pokażę Ci moje zdobycze z targów książki. Zacznę od czegoś, co już zdążyłam przeczytać, czyli Wiem, dlaczego w klatce śpiewa ptak Mai Angelou. Jak widzisz, jest tutaj sporo, sporo znaczników i opowiem Ci o tej książce w podsumowaniu czerwca. To są wspomnienia Mai Angelou obejmujące jej dzieciństwo i wczesny etap dorastania, taką nastoletniość. Rewelacyjna książka, już teraz mogę powiedzieć, bardzo mi się podobała, naprawdę fantastyczna rzecz, bardzo, bardzo wielowymiarowa, wielowątkowa, pokazująca nam, jak wyglądało życie, dorastanie czarnoskórej dziewczynki w latach 30. na głębokim południu w Stanach Zjednoczonych. Naprawdę fantastyczna rzecz. No ale oczywiście o tej książce opowiem Ci nieco szerzej właśnie w podsumowaniu czerwca. Nie wspomniałam o tym na początku, ale muszę powiedzieć, że jestem z siebie bardzo dumna, ponieważ wszystkie książki, które kupiłam na targach, były z małych, kameralnych wydawnictw, więc bardzo, bardzo jestem z tego zadowolona. Drugą pozycją, którą kupiłam, była Biała Mapa i gdzieś ta książka mi się obiła o uszy już wcześniej, ale w sumie nie planowałam jej jakoś bardzo czytać, ale było spotkanie z autorką, ponieważ Norwegia była honorowym gościem targów książki, no i mam podpis, więc kupiłam tę książkę właśnie głównie dlatego, żeby autorka mogła się podpisać, chociaż oczywiście nadal tę książkę planuję przeczytać, więc no zobaczymy. Tutaj mamy jakąś historię opartą na faktach, historię dwóch kobiet, które musiały ukrywać swoją miłość. Bardzo jestem ciekawa Białej Mapy, szczególnie że jest też pięknie wydana i podobno naprawdę bardzo ciepła historia. Tutaj będzie kilka książek, które mają swoje podpisy, między innymi Sezon na truskawki Marty Dzido, mam taki piękny, różowy podpis od autorki. Opowiadania, które już bardzo długo chciałam przeczytać, no i teraz nie było lepszej okazji niż właśnie spotkanie z Martą Dzido na stanowisku wydawnictwa Relacja. Bardzo, bardzo jestem ciekawa tych opowiadań, mam nadzieję i wrażenie też, że one do mnie trafią. Chciałabym je przeczytać teraz jakoś niedługo latem, ponieważ słyszałam, że to jest taka bardzo letnie historie, zbiór letnich historii, no zresztą Sezon na truskawki tutaj mówi sam za siebie. Jest tutaj dużo zmysłowości, namiętności, sensualności, kobiecości, więc zobaczymy.
Ja z opowiadaniami mam taką bardzo mieszaną relację, ale jeśli opowiadania są dobre, no to oczywiście czytam z wielką przyjemnością, więc Marta Dzido w końcu zawitała na mojej półce. Następnej książki jestem tak ciekawa, że chyba bardziej się nie da. Zgoda, czyli historia dziewczyny, która wspomina swój traumatyczny związek, który miała, będąc czternastolatką, z dużo, dużo starszym pisarzem. I ta książka bardzo przypomina mi moją mroczną Vanessę po opisie. I co ciekawsze, autorka ma na imię Vanessa, więc kiedy ja to zobaczyłam, to w ogóle nie mogłam się powstrzymać. Od razu pobiegłam na stanowisko wydawnictwa, żeby ją kupić. Zresztą pan na stanowisku mówił, że to jest naprawdę fantastyczna rzecz, warta czytania, więc ja nie mogę się doczekać. I jeśli to będzie choć trochę podobne do mojej Mrocznej Vanessy, no to kupi mnie ta książka całkowicie, ponieważ moja Mroczna Vanessa to jest najlepsza książka, jaką przeczytałam w ostatnich latach. W tamtym roku to była w ogóle moja wielka, wielka miłość. Mówiłam i trąbiłam o niej gdzie tylko się da. No i Zgoda wydaje się być podobną literaturą, w podobnym stylu. No i jeszcze ta zbieżność imion, która jest po prostu niesamowita. Bardzo jestem ciekawa, bardzo jestem ciekawa, tylko jeszcze nie wiem, kiedy ją będę czytać, bo obawiam się, że może być troszkę jeszcze za wcześnie dla mnie na tę literaturę i zresztą też ten wakacyjny klimat za oknem, nie wiem, czy będzie sprzyjał takiej lekturze, ale jak tylko poczuję w sobie chociaż odrobinę siły, to od razu po Zgodę będę sięgać, bo tej książki jestem ciekawa najbardziej z całego tego zestawienia. Oprzyj swoją samotność o moją, czyli kolejna książka, gdzie udało mi się zdobyć podpis nie tylko autorki, ale także tłumaczki, więc fantastycznie. Historia ponoć piękna i ja nie planowałam w ogóle jej kupować tak fizycznie, chciałam ją przeczytać sobie w e-booku, no ale dziewczyny, z którymi ganiałam po targach, mnie namówiły, żebym jednak sobie kupiła, bo jest to książka warta posiadania na półce po prostu, więc no takiej rekomendacji nie mogłam się oprzeć. To jest znów historia miłosna, jest tutaj dużo muzyki, dużo matematyki, więc może na pierwszy rzut oka nie wydaje się to jak pozycja dla mnie, no ale podobno jest to tak fantastycznie napisana książka, że naprawdę warto, warto ją przeczytać, dlatego jestem jej ciekawa, ale wydaje mi się znów, że to będzie taka książka spokojna, kameralna, powolna i raczej nie na lato, więc zobaczymy. No ale wydaje mi się, że niedługo po nią sięgnę, bo na tych targach nasłuchałam się tak dużo o tej powieści, że moja ciekawość jest naprawdę rozbudzona na maksa. Cieniutka książka, która świetnie mi dzisiaj pasuje do outfitu. Uwalnianie Igi Kowalskiej. Znów mam podpis autorki, bo tak się akurat złożyło, że tego dnia, kiedy kupowałam tę książkę, ta autorka była. Znów książka z polecenia, to jest wydawnictwo Novae Res, więc dla mnie No nie jest to najlepsza reklama, ponieważ moje wszystkie dotychczasowe spotkania z tym wydawnictwem kończyły się fatalnie, dlatego tak dość nieufnie podchodziłam do tej książki, ale Dominika z Hope for Books bardzo, bardzo tę książkę <laughs> polecała, namawiała, bo sama już ją ma za sobą, więc no dałam się skusić, zobaczymy. Jest cieniutka, więc nawet jeśli mi się nie spodoba, to no to nie będzie aż takiej wielkiej szkody, ale no, mam jednak w sobie jakąś nadzieję, że to będzie dobra historia. Nie wiem za bardzo, o czym jest, nie chcę czytać. Wiem, że tutaj jest jakiś poruszony problem zaburzeń odżywiania, ale nie chcę za bardzo czytać tyłu, bo no tak jak mówię, książka jest tak niewielka, że obawiam się, że każda informacja mogłaby być spoilerem albo czymś, co po prostu odbierze radość z poznawania tej historii od zera, więc mało o niej czytałam, mało o niej wiem. No, zobaczymy, może niedługo uda mi się przeczytać. Teraz coś zupełnie odwrotnego, jeśli chodzi o objętość. Akuszerki Sabiny Jakubowskiej, czyli jedna z powieści, która ostatnio odbiła się tak szerokim echem na Bookstagramie, a przynajmniej w tej mojej banieczce, że już od kilku tygodni wiedziałam, że chcę ją przeczytać i świetnie się złożyło, że akurat na stanowisku wydawnictwa Relacja była do kupienia i to jeszcze w promocji, bo były do kupienia 3 książki w cenie 2, więc oczywiście ja skorzystałam, ale tych książek z wydawnictwa Relacja mam nawet więcej, bo chyba w tym zestawieniu będą 4. W każdym razie, Akuszerki, historia o akuszerkach, podobno fantastyczna powieść, taka bardzo kobieca, bardzo wciągająca. No nie wiem, ja nie czytuję za bardzo takich powieści, szczególnie, że tutaj mamy końcówkę XIX wieku, czyli też realia historyczne, które nie do końca do mnie trafiają, nie odnajduję się za bardzo w takich książkach i trochę też po studiach polonistycznych mam dosyć takich książek osadzonych w takich realiach historycznych, ale no znów te bardzo, bardzo pozytywne, ciepłe opinie mnie skusiły i na pewno po tę książkę niedługo będę też sięgać, a przynajmniej postaram się, bo znów moja ciekawość jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie, szczególnie, że dziewczyny opowiadały mi o różnych scenach, które były dość trudne albo takie, przez które nie płynęło się jakoś łatwo, a we mnie oczywiście to wzbudza jeszcze większą ciekawość, więc Akuszerki mam nadzieję, że niedługo też przeczytam. Kolejna książka z wydawnictwa Relacja właśnie, czyli Odwiedź nas w Ameryce i to znów jest zbiór opowiadań, ale myślę, że to jest właśnie taki zbiór opowiadań, który bardzo mi się spodoba, taki amerykański do bólu, przesączony tą amerykańską kulturą, tożsamością. Nie wiem za bardzo, wokół czego oprócz Ameryki te opowiadania się skupiają i nie chcę wiedzieć, bo No, wydaje mi się, że to może zrobić na mnie duże wrażenie. Ja Stany Zjednoczone bardzo lubię, chociaż jestem wobec nich krytyczna, ale bardzo lubię o nich czytać, bardzo lubię się dowiadywać i właśnie odkrywać w literaturze taką tożsamość Stanów Zjednoczonych. Bardzo, bardzo mnie to kręci, więc liczę, że w tym zbiorze opowiadań również to znajdę. Coś idealnego na Pride Month, czyli tęczowa seria z wydawnictwa Dziwny Pomysł. Kupiłam od razu wszystkie 4 tomy, które były dostępne. Po lecie wszystko będzie inaczej, Dni naszego życia, Bliżej już się nie da i żółta, Homo sapienne. Nie wiem, o czym są te książki pojedynczo. To, co jest w nich ciekawe, to to, że są pisane na przykład przez autorów z Grenlandii, z Kirgistanu chyba, jedna jest z Norwegii. Bardzo, bardzo ciekawe rejony, szczególnie ta grenlandzka powieść, to jest ta żółta. Ciekawi mnie, no bo to pierwsza w ogóle wydana w Polsce powieść z tamtego rejonu, więc bardzo, bardzo ciekawe rzeczy. Ja na pewno będę czytać jeszcze w tym miesiącu coś z tego, wszystkich chyba nie zdążę, ale najbardziej chciałabym zacząć od tej pomarańczowej. Tutaj mamy reprezentację osób transseksualnych, są też oczywiście homoseksualna reprezentacja, więc bardzo, bardzo mnie to ciekawi. Te książki będę sobie zbierać, kolekcjonować, też pięknie wyglądają na półce. No a jak wyjdą kolejne kolory tęczy, no to myślę, że już w ogóle będzie szał, więc takie moje 4 zdobycze, już Ci je pokazywałam w filmie o moich polecajkach i moim TBR-ze na Pride Month. Wracamy jeszcze na moment do Norwegii. Moi mężczyźni, Wiktorii Kieland. Książka, którą również mam z podpisem zarówno autorki, jak i tłumaczki Karoliny Drozdowskiej, więc fantastycznie. To było moje pierwsze spotkanie na targach książki i ta pozycja wydaje mi się bardzo ciekawa, bo jest inspirowana prawdziwymi wydarzeniami i opowiada o seryjnej morderczyni, więc no takie trochę true crime, no ale w powieści, więc w sumie taka powieść na faktach o właśnie morderczyni, coś, co bardzo, bardzo mnie ciekawi. No i ta książka jest podobno też dość nietypowa, jeśli chodzi o sposób ujęcia tego tematu. Mamy tutaj dużo seksualności, sensualności, więc coś, co z jednej strony nam się nie kojarzy z seryjnymi morderczyniami, a z drugiej strony, jeśli się tak zacznie analizować to wszystko, te wszystkie sprawy kryminalne, to tej seksualności, sensualności, pożądania jest bardzo dużo w takich historiach. Oczywiście niekoniecznie w takim dobrym znaczeniu. Bardzo jestem tej książki ciekawa.
I naprawdę już nie mogę się doczekać lektury, bo wydaje mi się, że to może być coś, co trafi prosto do mojego serca. Mam też książkę ukraińskiej autorki, Córeczkę Tamary Dudy. Książka również z podpisem. Mam piękną, piękną dedykację właśnie po ukraińsku napisaną przez autorkę. Bardzo jestem z tego zadowolona. Książka jest o Donbasie, rok 2014. No i nie wiem więcej, nie chcę wiedzieć, ale wydaje mi się, że to może być bardzo przejmująca historia, bardzo przejmująca książka. Słyszałam bardzo dużo fantastycznych opinii o tej pozycji, więc no myślę, że to będzie lektura niełatwa, ale bardzo ciekawa i to będzie też moje pierwsze spotkanie z ukraińską autorką. Jeszcze do tej pory nie czytałam żadnych powieści, czy w ogóle książek osób pochodzących z Ukrainy, więc bardzo, bardzo się cieszę. No nie wiem, kiedy sięgnę, ale postaram się jeszcze w tym roku. Teraz coś, co już długo za mną chodziło, ale jakoś nigdy się nie składało, żeby tę książkę kupić, bo ona nie jest tak dostępna w tych księgarniach, do których zazwyczaj chodzę. I na targach książki ją dostrzegłam i mówię, o nie, ty wracasz ze mną do domu. Mowa o Zielonym Sari, książce z wydawnictwa W Podwórku, które w ogóle wydaje fantastycznie swoje książki. Zobacz tylko, jak one przepięknie tutaj pod obwolutą wyglądają. Coś fantastycznego. I jest to książka z Mauritiusu, więc w ogóle rejon, który literacko jest dla mnie absolutnie nieznany. Bardzo jestem tej powieści ciekawa, nie tylko dlatego, że jest taka nowa i nie tylko dlatego, że zbiera fantastyczne opinie, ale głównie ze względu na temat, ponieważ mamy tutaj historię rodziny, w której jest no, duża, duża przemoc, ale ta powieść jest napisana właśnie z perspektywy tego przemocowego mężczyzny. Więc perspektywa, która w literaturze nie jest tak częsta. Zazwyczaj mamy perspektywę osób tych krzywdzonych. Tutaj mamy sprawcę tego wszystkiego, tego przemocowca, więc bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Już się nie mogę doczekać. I jak ja zobaczyłam tę książkę na półce właśnie na targach książki, no to wiedziałam, że ta książka powędruje ze mną do domu i myślę, że to jest też jedna z tych książek, po które będę chciała bardzo, bardzo niedługo sięgnąć, bo to Zielone Sari już za mną chodziło od tak długiego czasu, że ojejku, już nawet nie pamiętam, kiedy po raz pierwszy o niej usłyszałam, ale no coś wspaniałego mi się szykuje i bardzo, bardzo, bardzo nie mogę się doczekać lektury. Ostatnie dwie książki są z wydawnictwa Filtry. Pierwszy to Akty desperacji, czyli podobno taka milenialska powieść, ale w takim dobrym znaczeniu, nie taka żenująca i ze słabym humorem, tylko taka do przemyśleń, stawiająca przed czytelnikiem trudne pytania dotyczące życia i w ogóle tego, gdzie zmierzamy. Bardzo, bardzo jestem ciekawa, szczególnie, że ten tytuł bardzo mnie ciekawi, plus ponoć jest dobrym odzwierciedleniem tego, o czym ta książka jest, więc jestem bardzo ciekawa. A druga pozycja to Potosi, Góra, która zjada ludzi, czyli Finalista, zdobywca nagrody literackiej imienia Ryszarda Kapuścińskiego. Jak ja dowiedziałam się, że ta książka właśnie została laureatem, no to po prostu następnego dnia pobiegłam na stanowisko Filtry i całe szczęście, że pobiegłam tam z rana, bo po południu już podobno nie można było tej książki dostać, bo się wyprzedała. Więc cieszę się, że się udało. Tutaj mamy reportaż o Boliwii, o Boliwijczykach, więc znów coś, o czym zazwyczaj nie czytam. I jestem bardzo ciekawa, no mnie takie nagrody też przekonują, więc cieszę się, że udało mi się ją zdobyć jeszcze na targach w ostatniej chwili i będę mogła ją niedługo przeczytać. To tyle, jeśli chodzi o moje zdobycze z targów książki. Teraz przechodzimy do kilku, dosłownie 5 książek, które kupiłam tak poza targami. Pierwsza to Rozkosz i smutek Meg Mason, czyli książka, która również odbiła się bardzo, bardzo szerokim echem na Bookstagramie, nawet mam jakąś zakładkę. I jestem jej też bardzo ciekawa. Wydaje mi się, że to będzie bardzo trafiająca do mnie powieść, taka czuła, kameralna, skupiona na emocjach, na postaci bohaterów, na tym, jak się rozwijają, co myślą, co czują. Bardzo, bardzo jestem ciekawa tej powieści, no bo tak jak mówię, po prostu bardzo dużo dobrych opinii słyszałam od osób, których opinii sobie mocno cenię, więc Smutek i rozkosz w końcu zawitały na mojej półce i liczę znów, już mówię to po raz 50 chyba dzisiaj, że niedługo uda mi się tę książkę przeczytać. Od Adama dostałam na naszą rocznicę książkę, którą chciałam już bardzo, bardzo długo, czyli moją mroczną Vanessę, ale w oryginale. Byliśmy w Amsterdamie z okazji naszej rocznicy, no i ja tam oczywiście weszłam do księgarni, znalazłam moją mroczną Vanessę i to jeszcze w tym przepięknym wydaniu, które bardzo mi się podoba, ten rudy warkocz tutaj, znaczy rudy pąk włosów. Przepiękna jest ta okładka. No i tam następnego dnia Adam wrócił ze spaceru z moją mroczną Vanessą, więc bardzo, bardzo się cieszę. Będę robiła sobie kiedyś reread tej książki. Jeszcze nie teraz, bo jeszcze nie czuję się gotowa, bo ta książka mnie naprawdę bardzo mocno przygniotła. Zresztą polecam Ci moją recenzję tej książki, tam o niej opowiadam dużo, dlaczego tak bardzo mi się podobała. Już drugi raz w tym book haulu się moja mroczna Vanessa pojawia, więc no, jak widzisz, ta książka naprawdę zrobiła na mnie potężne wrażenie i siedzi mi w głowie, dlatego w końcu mam w oryginale, to jeszcze w tej pięknej okładce, więc jeśli będę robiła sobie reread, no to będę mogła ją przeczytać właśnie po angielsku. Patriarchat rzeczy, nowość z wydawnictwa Znaki, jedna z nowości. Świat stworzony przez mężczyzn dla mężczyzn. Myślę, że tytuł mówi sam dla siebie. Książka o tym, dlaczego świat wygląda tak, jak wygląda i dlaczego albo w jaki sposób kobiety są dyskryminowane czy nieuwzględniane na przykład podczas projektowania przedmiotów codziennego użytku czy przestrzeni wspólnej. Bardzo, bardzo ciekawa rzecz, podobno też świetnie napisana i myślę, że tutaj będzie las znaczników pojawiał się w trakcie lektury, więc no książka, którą koniecznie muszę przeczytać i której jestem szalenie ciekawa. Druga w podobnym klimacie, czyli Ciałaczki, kobiety, które wcielają feminizm, więc może nawet nie w tym samym klimacie, tylko trochę po drugiej stronie, to znaczy tutaj właśnie mamy o tych kobietach, które wprowadzają zmiany, żeby życie kobiet wyglądało lepiej, żeby życie kobiet w końcu wyglądało tak, jak wyglądać powinno, żebyśmy miały równe prawa. Bardzo jestem ciekawa tej książki. Karolina Sulej to też jest reporterka, której chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Bardzo jestem tej książki ciekawa, liczę, że też niedługo ją przeczytam, bo to są takie książki, po których ja po prostu czuję się jak na skrzydłach, jak niesiona na skrzydłach, mam dużo energii, dużo takiej wiary w to, że będzie lepiej, że coś się w końcu pozmienia i myślę, że Ciałaczki to właśnie jest taka książka, która da trochę nadziei, ale też pokaże jakiś kierunek, który może warto obrać. Zobaczymy, jest tutaj bardzo dużo inspirujących kobiet, Polek, więc super ciekawa rzecz, na pewno niedługo będzie czytane. Cudowne przegięcie, reportaż o polskim dragu Jakuba Wojtaszczyka. Książka, na którą również bardzo, bardzo długo czekałam, bo ja o polskim dragu nie wiem prawie nic, a chętnie się dowiem. Zobaczymy. Mam nadzieję, że jest to naprawdę fajnie napisana książka, z której się bardzo, bardzo dużo dowiem, bo no tak jak mówię, to jest świat dla mnie zupełnie obcy, ale fascynujący i super chętnie bym się czegoś dowiedziała. Czekałam na tę książkę bardzo, bardzo długo. Cieszę się, że w końcu miała swoją premierę i od razu pobiegłam do księgarni, żeby się w nią zaopatrzyć. To koniec książek, które kupiłam sama. Jeszcze na koniec mam kupkę od wydawnictw różnych. Pokażę Ci książki, które od nich dostałam do recenzji, więc zaczynamy od Autostrady Łez, która ma już swoją recenzję na moim kanale. To jest książka od wydawnictwa Relacja. Czytałam ją, bo ma już swoją recenzję, więc wydaje się to oczywiste i zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie. Bardzo Ci ją polecam, ale przede wszystkim odsyłam Cię właśnie do mojego filmu o tym reportażu, żebyś mogła się dowiedzieć czegoś więcej i zobaczyć, czy to jest książka, którą warto przeczytać, albo czy to jest książka dla Ciebie, bo to, że warto, to zapewniam, naprawdę warto, ale jeśli chcesz się dowiedzieć, czy to jest książka dla Ciebie, no to zachęcam Cię do obejrzenia mojej recenzji na jej temat. Kolejną książką jest nowość z serii Zrozum, którą dostałam od wydawnictwa poznańskiego Roztwory i Spółka Świat według chemików. I jest to właśnie książka o chemii. Pierwsza część to jest taka przypominajka z liceum, na przykład budowy atomu i tak dalej, i tak dalej. Takie bardzo podstawowe rzeczy, które jednak są przedstawione tak, że chyba każdy to już zrozumie, każdy załapie i połączą mu się tam w końcu te chemiczne kabelki. Druga część to jest rozmowa o chemii w codziennym życiu, Dopiero przeczytałam jeden rozdział o śniadaniu, więc jeszcze za dużo tutaj nie powiem, ale właśnie autorka pokazuje nam, jak chemia otacza nas w każdym momencie naszego życia, jakie procesy zachodzą na przykład podczas właśnie robienia sobie kawy, robienia sobie śniadania itd., itd. Bardzo ciekawa rzecz, ale o niej opowiem Ci w podsumowaniu czerwca więcej, jak już ją skończę. Od wydawnictwa Albatros przyszła do mnie Gra na dwa fronty. To jest komedia romantyczna, którą również już przeczytałam. Mamy tutaj Ginę, która jest w stałym związku ze swoim chłopakiem, bardzo go kocha. Całe jej życie jest bardzo statyczne, schematyczne, ustawione pod kalendarz. I mamy też George, która jest przebojową muzyczką i właśnie dołączyła do lesbijskiej kapeli. Problem jest jednak taki, że Gina i George to tak naprawdę ta sama osoba, Georgina, która próbuje łączyć dwa światy. Bardzo lekka, przyjemna lektura na lato, też na Pride Month oczywiście się sprawdzi, bo mamy tutaj bardzo bogatą reprezentację, ale znów opowiem Ci o tej książce w podsumowaniu czerwca, bo już ją mam za sobą i wtedy po prostu będę mogła o niej powiedzieć nieco więcej. Mam teraz kilka książek z wydawnictwa Empik Go, między innymi Mordercy z Pikiety, czyli polskie true crime z Łodzi. Książka, która naprawdę zbiera świetne opinie i bardzo, bardzo mnie ciekawi, bo ja true crime lubię, a polskie true crime to jest coś, czego nie zgłębiam wystarczająco dużo, więc bardzo, bardzo jestem tej książki ciekawa. Wydaje mi się, że to będzie dokładnie to, co może mi się spodobać. Więc no nie chcę tutaj czytać za dużo o tym, ponieważ jest to sprawa, której nie znam, więc każda informacja może być spoilerem. No ale informuję, że Morderca z Pikiety to jest książka warta gdzieś tam uwagi, szczególnie, że no właśnie to jest Polska, Łódź, więc no, blisko i wydaje mi się, że wciąż jednak takie zagraniczne true crime cieszy się większą popularnością, no a w Polsce też takich spraw niestety trochę było. Pokażę Ci też tak zbiorczo książki, które dostałam właśnie od Empik Go. Wyrok, czyli jakiś thriller, kryminał, coś takiego. Tutaj mamy władzę, pieniądze, śmiertelne niebezpieczeństwo, tak jest na okładce. Więc no taka sensacyjna powieść, dość, dość pokaźnych rozmiarów. Ja zazwyczaj, ja nie czytuję dużo takich książek, ale od czasu do czasu mam ochotę, więc no wydaje mi się, że w końcu kiedyś po nią sobie sięgnę. Dalej mam Toskę, czyli książkę, o której nie wiem za dużo, wiem, że jest napisana przez chyba byłego już youtubera na podstawie serialu oryginalnego Piątek, tak jest tutaj napisane. Muszę trochę jeszcze zgłębić, o co tutaj chodzi, chociaż wydaje mi się, że to też będzie taki milenialski Milenialska historia, ale może się zupełnie mylę, może to nie te klimaty, zobaczymy. Eldorado, książka o matce, której syn rozpoczyna karierę piłkarską i no jest to jakby całe życie tego chłopaka. No i tutaj jest takie spojrzenie na ten świat piłki nożnej. Ja być może, wiesz, swego czasu bardzo, bardzo dużo piłki nożnej oglądałam, byłam zapaloną fanką, więc może odnajdę tutaj coś dla siebie, zobaczymy. Niewyparzona pudernica, Narodowe Kalendarium Prawdziwego Polaka. No to nie wiem, szczerze mówiąc, bo to jest chyba taka bardzo zabawna <laughs> książka, która ma być taką no po prostu śmieszną pozycją. Nie wiem, czy to będzie humor, który do mnie trafi, od razu mówię. No więc zobaczymy. Może kiedyś sobie po nią sięgnę i przeczytam. Ale dalej mam coś, co chyba mnie interesuje najbardziej. I Hate Men, Nienawidzę mężczyzn, czyli taki króciuteńki esej feministyczny. Zobaczymy. Ta książka może iść w bardzo różne strony skrajne, szczególnie, że ten tytuł jest taki, no nie wiem, niepokojący, powiedziałabym, ale jestem bardzo, bardzo ciekawa, szczególnie też, że no, to jest króciutki esejk, więc szybko się przez niego przepłynie, chociaż bardzo mi się podoba kolor tej okładki, oczywiście taki róż kocham, więc zobaczymy, tak jak mówię, to jest chyba coś, czego jestem ciekawa najbardziej. Ostatnią książką jeszcze właśnie w tej paczce od Empiku Go, Anna Kańtoch, Jesień Zapomnianych z wydawnictwa Marginesy, no czyli kolejna część tej serii kryminalnej Anny Kańtoch. Ja tej serii jestem szalenie, szalenie ciekawa, bo mam wrażenie, że to właśnie będzie też książka, która mi się spodoba, więc jak najdzie mnie trochę ochoty na jakieś thrillery, kryminały, no to myślę, że Anna Kańtoch będzie jedną z tych autorek, po które sięgnę w pierwszej kolejności. I to już wszystko, jeśli chodzi o książki, które miałam Ci dzisiaj do pokazania. Jak widzisz, trochę ich było, targi książki zrobiły swoje. Koniecznie daj mi znać, czy coś z tych książek Cię zainteresowało, a może możesz mi polecić już jakąś książkę, po co sięgać w pierwszej kolejności. A tymczasem bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!